Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam serdecznie. I na początek, z racji tego, że jestem trochę w innym miejscu, jestem aż ciekawa, czy wszystko będzie w porządku, jeśli chodzi o internet. Mam nadzieję, że tak, więc mam do Was ogromną prośbę, żebyście mi dali znać, czy mnie widać, czy mnie słychać, czy wszystko jest ok. Ja mam nadzieję, że tak, chociaż widzę, że <clears throat> wskaźnik internetu pokazuje mi dziwne rzeczy, <laughs> powiem szczerze, więc mam tylko taką nadzieję, że to będzie ok. Zrobię małą zamianę internetową. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. Widzę, że wskaźnik pokazuje, że jest w porządku. E, oczywiście chwila minie, zanim się ze mną połączycie, ale e, tak jak obiecałam, nie chcę przedłużać, nie chcę, e, żeby ten live trwał nie wiadomo ile. Chcę, żeby to była krótka rozkmina dietetyka pod kątem konkretnych e, zagadnień. I dzisiaj na tapetę wrzuciłam Wam nic innego jak reumatyzm. A dlaczego? No bo dzisiaj jest Międzynarodowy Dzień właśnie Reumatyzmu. I bardzo często reumatyzm jest dziwnie, niekoniecznie dobrze kojarzony z konkretną chorobą. Wiele osób mówi, mam reumatyzm, ale co to znaczy? Dlatego dzisiaj z, z właśnie zatytułowałam tego live'a, to krótkie nasze spotkanie, że reumatyzm to nie choroba. Dlaczego? Ponieważ reumatyzm to nic innego jak zespół właściwie około dwustu różnych jednostek chorobowych, bardzo mocno związanych ze stanem zapalnym, przede wszystkim związanym z mięśniami, kośćmi i stawami. Więc <clears throat> bardzo, bardzo dużo tego jest i dlatego chcę pokazać właśnie, że to nie do końca w ten sposób. Oczywiście jeśli chodzi o problemy ze stawami, z kośćmi, z mięśniami, tutaj też oczywiście są odpowiednie elementy żywieniowe, które mają znaczenie, a bardziej jeszcze tutaj e, trzeba byłoby się zagłębić w kwestię właśnie stanu zapalnego, które produkty nam ten stan zapalny zwiększają, a które produkty nam ten stan zapalny zmniejszają. E, I o tym może za chwilę. Ale chcę Wam powiedzieć, że na wszelkiego rodzaju choroby reumatyczne w Polsce cierpi aż dziesięć milionów osób. To jest naprawdę dużo, z czego siedemdziesiąt procent to niestety my kobiety. Mówię my kobiety, bo oczywiście w większości moje grono, które mnie słucha, to są kobiety, nie zawsze. Oczywiście jeśli się pojawia mężczyzna, to bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam, ale i Was, kobiety drogie, również serdecznie pozdrawiam.
na koniec dzisiejszego dnia. I chcę Wam powiedzieć właśnie, żebyście wiedzie, wiedziały, wiedzieli, jak to dokładnie wygląda. Na ten reumatyzm składa się dziesięć tak naprawdę głównych grup chorobowych. Tych chorób jest tak dużo, że człowiek aż zaczyna zastanawiać się, czy to reumatyzm, czy nie reumatyzm, ale myślę, że warto mieć świadomość. Oczywiście niektóre nazwy są dość skomplikowane i dość, bym powiedziała, nawet trudne. Do pierwszego, pierwszej z tych głównych grup zaliczanych do reumatyzmu jest nic innego jak układowe choroby tkanki łącznej, między innymi reumatoidalne zapalenie stawów, toczeń rumieniowaty układowy, młodzieńcze idiopatyczne zapalenie stawów, tak zwane M I Z S, bądź rumień guzowaty. Drugą z grup, to jest właśnie taka trudna nazwa, ale też takie osoby mają właśnie takie schorzenia, to są spondyloartropatie. No, mocno zakręcona na, na nazwa i między innymi tutaj zaliczamy zespół Reitera, łuszczycowe zapalenie stawów, które jest dość częstym schorzeniem niestety, zesztywniające zapalenie stawów kręgosłupa. I to między innymi w tej grupie, grup, drugiej grupie. Trzecia grupa to jest nic innego jak choroba zwyrodnieniowa stawów, czyli w momencie, kiedy mamy zwyrodnienia, no to, to jest też, też jesteśmy zaliczani do grupy, którzy chorują na reumatyzm. Czwarta grupa to jest, są choroby kości i chrząstek i tu między innymi to może Was zaskoczyć, zaliczana jest osteoporoza, osteoartropatia, przerostowy, przerostowa, tak, to znowu te trudne nazwy, tak, czyli osteoartropatia przerostowa, osteomalacja, i tu akurat z osteomalacją ja sama mam kłopot, więc mogę powiedzieć, też mam reumatyzm, aczkolwiek, no właśnie, to jest ta świadomość, wiedza. Zapalenie kości, dysplazja kości i stawów. To są te choroby, które są w tej grupie czwartej. Stawów oraz zapalenia pochewki, ścięgien i kaletek. No, znowu kolejne trudne nazwy, ale tak to wygląda. Ja niejednokrotnie słyszałam o, o takich właśnie nazwach w związku z moimi jakimiś tam problemami, problemami stawowymi i ja się gdzieś tam z tymi nazwami obyłam. Kolejna grupa szósta, choroby gruczołów dokrewnych i metaboliczne, które, którym towarzyszą choroby stawów. I tu jest znowu ciekawostka, bo do tej grupy zaliczana jest na przykład dna moczanowa i cukrzyca.
I tu <clears throat> chwileczkę się zatrzymam nad tym, ponieważ oczywiście dna moczanowa, inaczej podagra, kiedyś zawsze, tak jak prowadziłam live'a o dnie, to mówiłam choroba królów, ale i artretyzm. To jest inaczej nic innego jak dna moczanowa i wiele osób myśli artretyzm, yy, reumatyzm to to samo. No nie, w żadnym wypadku to nie to samo. Gosieńka do nas pisze. Dawno mnie nie było. Witaj Małgosiu, cieszę się, że nadal jesteś. Jestem Małgonią, mnie też przez jakiś czas nie było. Okres wakacyjny był takim okresem trochę przerwowym dla mnie, trochę zakręconym, ale również bardzo się cieszę, że dołączyłaś, Gosieńko, i że jesteś z nami. Mam nadzieję, że teraz systematycznie co tydzień będziesz uczestniczyć w naszych spotkaniach i oczywiście serdecznie zapraszam do zapraszania kolejnych osób, które chcą dowiadywać się konkretnych wiadomości dotyczących zdrowia, dotyczących właśnie połączenia odżywiania z konkretnymi jednostkami chorobowymi, chorobowymi i jak sobie właśnie radzić z tym, żeby wychodzić z tych różnych problemów zdrowotnych właśnie żywieniowo. Ale wracam oczywiście do reumatyzmu. Była to kwestia właśnie szóstej grupy, gdzie była dna moczanowa i cukrzyca. To też jest właśnie choroba, która często dotyka właśnie problemy stawowe, choćby stopa cukrzycowa i, i, i różne problemy właśnie z gojeniem się ran. To ma znaczenie. Słuchajcie, w grupie należącej również do reumatyzmu zaliczamy nowotwory i to jest grupa siódma, jeśli chodzi o choroby. Grupa ósma, zaburzenia nerwowo-naczyniowe, między innymi, i myślę, że to jest coś, co jest dość częste i popularne, zespół cieśni nadgarstka i neuropatyczne choroby stawów, czyli powiązane z układem neurologicznym tak naprawdę. Dziewiąta grupa to jest reumatyzm pozastawowy, zmiany zapalne w, w obrębie tkanek miękkich, między, między innymi zapalenia ścięgien, zapalenia powięzi, torbiele i fibromialgia. Więc takie trudne nazwy oczywiście tak samo. I dziesiąta grupa to są choroby z objawami ze, ze, stan, sta, ze strony stawów, między innymi sarkoidoza, urazy, i tu jest też ważna sprawa właśnie urazowa. U mnie akurat wszelkie problemy stawowe właśnie są pourazowe, niestety. I myślę, że dla wielu osób to właśnie też jest to, że po urazie mają problemy stawowe, ale nie mówią, że mają reumatyzm, a to jest wszystko zaliczane do grupy reumatyzmu. I choroby trzustki oraz hemofilię, więc słuchajcie, no tego jest bardzo, bardzo dużo. Ale tak jak powiedziałam przed chwilą, tutaj trzeba byłoby się bardzo mocno skupić na kwestii właśnie zadziałania przeciwzapalnego. Oczywiście serdecznie zapraszam do odsłuchania stricte live'a o, o właśnie stanie zapalnym, jak sobie z nim radzić, co jest, co działa prozapalnie, a co działa przeciwzapalnie, bo to jest bardzo też fajny materiał, który nagrywałam już wcześniej, więc nie będę się powtarzać w stu procentach pod tym kątem, ale tak, żeby, żeby wiedzieć, co powoduje właśnie stan zapalny. Bardzo często oczywiście żywieniowo stan zapalny powoduje nic innego jak cukier. Nadmiar cukru, przede wszystkim cukru prostego, będzie działał prozapalnie. Będzie oczywiście działać prozapalnie wszelka kwestia używkowa, alkoholowa i tak dalej, i tak dalej, bo tego jest naprawdę dużo. Produkty mleczne, produkty pszenne, produkty właśnie takie wysoko przetworzone, one wszystkie będą działać prozapalnie, czyli będą tworzyć ten stan zapalny. A co z kolei będzie działać przeciwzapalnie? Przeciwzapalnie będą działać na przykład kwasy tłuszczowe, niezbędne nienasycone kwasy tłuszczowe omega trzy. I tu podkreślę, tylko i wyłącznie omega trzy ma działanie przeciwzapalne, natomiast omega sześć i omega dziewięć mają działanie prozapalne również, chociaż są bardzo potrzebne, więc w odpowiednich ilościach nie zrobią nam krzywdy, ale stricte działanie przeciwzapalne będzie nam tutaj dawać omega trzy. Dlatego warto wiedzieć i sięgać po dobrą omega trzy, tylko i wyłącznie omega trzy, nie w połączeniu z omega sześć i omega dziewięć. I ważna sprawa, przyjmować ją przed posiłkami, co najmniej na dwadzieścia minut przed, a nie w trakcie, ponieważ ta omega trzy ma bardzo duży problem z kwestią wchłanialności, dlatego potrzebuje być przyjmowana przed posiłkami. To jest ważna sprawa. Przeciwzapalnie tutaj można wymieniać i wymieniać tak naprawdę też dużo różnych zdrowotnych, żywieniowych rzeczy, ale słuchajcie, ja tutaj jeszcze powiem ważną sprawę, bo jeśli mamy stan zapalny, organizm ogólnie jest jakoś w cudzysłowie zapalony, to też jest bardzo ważną kwestią samonawadnianie jego, bo jeśli jest niedobór wody, no to tak samo ten organizm nie potrafi sobie poradzić w ogóle ze stanem zapalnym, pozbyć się go. I oczywiście wprowadzenie diety nieobciążającej, nie ciężkostrawnej, nie smażonej, nie jakiejś tam fast foodowej, będzie wpływać bardzo, bardzo korzystnie. Oczywiście wszelkie zielone części roślin, sałatki, sałaty i w ogóle surowe rzeczy, oczywiście pod warunkiem, że nie mamy problemu z wątrobą chociażby, to one powinny tutaj się pojawiać, bardzo, bardzo są istotne. Dużo właśnie przeciwutleniaczy, polifenoli, czyli takich składników, które są zawarte w tych takich ciemnych i warzywach, i owocach, wszelkie jagodowe owoce będą tutaj, będą, będą tutaj działać bardzo korzystnie, na naszą korzyść tak naprawdę. Więc to tak pokrótce, tak żeby było jasne.
Oczywiście, jeśli macie pytania, to serdecznie zapraszam do ich zadawania. Ja jestem ciekawa tak naprawdę, czy ktoś z Was tutaj pojawiających się ma problemy ze stawami, z mięśniami, a może z układem kostnym, właśnie osteoporoza, osteopenia, początek osteoporozy. Coraz częściej się też mówi o tym, że osteoporoza jest chorobą z autoagresji, kiedy organizm zaczyna właśnie sam siebie atakować i to by się jak najbardziej zgadzało, tak jak zresztą R Z S, czyli reumatoidalne zapalenie stawów, też jest chorobą z autoagresji. Niestety w dzisiejszym świecie to żywienie, które mamy, no właśnie bardzo niekorzystnie wpływa na to, że nasz organizm nie funkcjonuje jak trzeba. Ja tylko jeszcze powiem jedną rzecz, podkreślę, bo to często podkreślałam, ale tutaj jeszcze raz podkreślę, jak się tworzy stan zapalny. Oczywiście są różne opcje. Stres, nie stres też powoduje stan zapalny. Żywienie nieprawidłowe powoduje stan zapalny, ale naj, jedną z naj, najczęstszych przyczyn tak naprawdę powstawania stanu zapalnego jest nic innego jak niewłaściwe trawienie w żołądku, czyli niewłaściwe P H w żołądku, jeśli chodzi o strawienie białek. Jeśli białka są niestrawione, przejdą do jelit, jelita są, nie daj Boże, nieszczelne, dziurawe, przeciekające, jakkolwiek to nazwiecie, i te niestrawione części białka przejdą do krwiobiegu, a tak się zdarza, to nasz organizm bardzo często przez to, że właśnie te białka są niestrawione, a białka nas dożywiają, są te nasze ciała obronne, to nasze wojsko jest niedożywione i nie wie, co ma zrobić z czymś, co się dostało do krwiobiegu, czego nie powinno być, i zaczyna atakować. Bardzo często nie to coś, tylko siebie same, sam, samego w różnych aspektach, albo w tarczycę, albo w stawy, albo w kości. Przeróżne kwestie problematyczne, jeśli chodzi o właśnie autoagresję, czyli atakowanie samego siebie. I co możemy zrobić? No przede wszystkim sprawdzić, jak jest z naszym zakwaszeniem żołądka. Tutaj polecam test z sodą dla odważnych i dla zdrowych. I zadbanie o jelita, żeby je oczyścić i bardzo mocno uszczelnić, bo to jest ważne. Witamina C, witamina C, jeszcze raz witamina C też będzie działać bardzo, bardzo dobrze i uszczelniająco właśnie naczynia krwionośne i nasze jelita, więc tu możemy to zadziałać w ten sposób, a jak oczyścimy organizm i uszczelnimy jelita, to dożywiać go bardzo, bardzo porządnie dietą urozmaiconą, nie jednolitą, nie monotonną, nie, nie taką stałą, ciągle to samo. I to powinno poskutkować poprawą stanu zdrowia również wszelkich właśnie, no właśnie, reumatycznych schorzeń. Dlatego podkreślam, reumatyzm to nie choroba, to zespół wielu, wielu chorób, które tak naprawdę już wcześniej wymieniłam, które dają różne objawy. Natomiast najgorsze w tym wszystkim jest to, że przy tych problemach reumatycznych jest ogromny ból i żeby się go pozbyć, no trzeba zacząć pracę u podstaw, od środka, bo pamiętajcie, że wszystko to, co jest na zewnątrz, to, co jest objawem, pokazuje nam się, tak, to to jest coś, co się zaczęło w środku i trzeba od tego środka rozpocząć. Małgonia do nas pisze, ja Wam wyświetlę. Tak, mamy problemy i w mojej rodzinie występują dziedzicznie. Chciałabym Cię poprosić o kilka słów informacji na temat kolagenu, który wrócił w firmie Forever, bo wiem, że pracujesz z tymi preparatami. Myślę, że nastawy to też pomocne. Gosieńko, tak, to jest bardzo pomocne, to jest produkt akurat, który ja bardzo serdecznie polecam. Zresztą jak tylko się pojawił, to od razu go zakupiłam w możliwej ilości, jaka tylko była. Na temat kolagenu, Gosieńko, ja też nagrywałam już live'a i nie chcę się powtarzać, bo to, to też nie o to chodzi. Wejdź na grupę, proszę Cię, i odszukaj sobie, wciśnij lupkę i odszukaj kolagen i na pewno znajdziesz właśnie mojego live'a odnośnie kolagenu. Polecam również, ponieważ na pewno o kolagenie mówiłam na Instagramie, na moim koncie instagramowym, gdzie tutaj oczywiście też dzisiaj mamy relację i, i, i spotkanie. Na Instagramie mo, moje konto, mój nick, że tak powiem, to jest nic innego jak, tylko bez polskich znaków, Malgorzata podkreśnik Ledwon. I też można odszukać właśnie w, w nagraniach, będzie na pewno prosto, bo tam jest wszystko opisane na stronie głównej, więc łatwo, łatwo będzie. Małgoniu, gdybyś nie znalazła, to oczywiście najlepiej jakbyś odezwała się do mnie bezpośrednio. Słuchaj Gosiu, jeśli chcesz konkretnych jeszcze jakichś informacji dodatkowych, to ja podkreślam, mam też dwudziestominutowe darmowe konsultacje telefoniczne, możesz do mnie zadzwonić. Telefon jest dostępny na mojej stronie internetowej, zresztą na mojej facebookowej stronie, wszędzie można znaleźć, nawet wpisując imię, nazwisko i dietetyk w internecie, czy tychy dietetyk, to znajdziecie moją osobę i możecie też wykonać telefon i się umówić na takie spotkanie. Ja jestem otwarta i jak najbardziej no moim przesłaniem, moją misją w życiu jest to, żeby pomagać, więc cieszę się, że choćby taką formą właśnie spotkań mogę to robić i szerzyć dalej. Jeśli podobał Ci się ten live, jeśli był dla Ciebie wartościowy, jeśli daje Ci konkretną wiedzę i informacje i uważasz, że inni też powinni go odsłuchać, to serdecznie zapraszam do udostępniania. Z grupy Dobro, które daję Tobie, bez sensu udostępnić, bo ono nie będzie, nie będzie widoczne, ale na Instagramie można, bądź pro-, można wejść również na mój kanał na YouTubie.
Można też zasubskrybować go i, i serdecznie polecam. I właśnie z internetu, z YouTube'a można skopiować link i wrzucić na swojego, na swojego czy właśnie facebookowego, pytanie, czy macie konto prywatne, czy, czy jakieś tam firmowe, to możecie wrzucić na swoje profile, czy na swoje grupy, żeby szerzyć to dalej. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Każde serducho, każdy like, za wszystko to dziękuję i oczywiście widzimy się za tydzień, oczywiście w Rozkminach Dietetyka o dwudziestej pierwszej. Udało mi się dzisiaj w dwadzieścia minut, więc będę kończyć, nie chcę przedłużać. Życzę Wam mnóstwo, mnóstwo dobrej energii, zdrowia i nie powiem braku bólu, tylko po prostu zdrowia, żeby nie skupiać się na tym, czego nie chcemy, tylko na tym, co chcemy. Więc życzę Wam po prostu pełnej ruchomości całego układu ruchu, stawów, ścięgien i wszystkiego innego, zdrówka i wszelkiego dobra. Kochani, do miłego, dobrej nocki Wam życzę.